Sokrates dziwnie był spokojny w dniu swojej śmierci, a właściwie jakby błogość jaśniała na jego twarzy. Rozcierał swoją nogę i tak zaczął prawić do towarzyszy. Jaka to dziwna rzecz, co ludzie nazywają przyjemnością. Jaki dziwny jest jej stosunek do tego, co wydaje się jej przecie... I nagle przerwał, wybałuszył oczy, pobladł i ledwo wydusił z siebie. Nie, nie, kurwa, tylko nie on. W drzwiach pojawił się Hołownia i zaczął mówić nieproszony. Rozumiem wasze wzburzenie wyrokiem. Chcę powiedzieć, że jestem z wami w tej trudnej... Towarzysze Sokratesa zaczęli się wydzierać na Hołownię. Fedon krzyknął: wypierdalaj! Epigenes i Antystenes naprzemiennie rzucali: zamknij ryj, zamknij mordę! Ale nie onieśmieliło to polityka, który kontynuował. Osobiście uważam, że Sokrates zasłużył na karę. Uważam, że podważanie istnienia państwowych bóstw jest śmiertelnie niebezpieczne. Jednakże Sokrates spurpurowiał na twarzy i tupiąc rzucił z siebie falsecikiem. Daj mi umrzeć, daj mi przynajmniej umrzeć bez słuchania tego pierdolenia. Ale po co ta agresja, kontynuował Hołownia. Czy naprawdę musimy ciągle się dzielić? Czy musimy po sekciarsku zamykać się w swoich bańkach? Fedon, Epistenes i Antystenes dalej naprzemiennie wygrażali politykowi pięścią, kazali mu wypierdalać i zamknąć głupią mordę, podczas gdy Sokrates na czworakach podreptał do stołu, gdzie umieszczony był kielich z cykutą i trzęsącymi się rękoma wychylił go i wypił truciznę duszkiem.